Cześć.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Możemy skończyć.
Przyszedł aniołek, zobacz.
Gloria,
Gloria, gloria, gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, gloria, gloria in excelsis Deo.
Na sam przed nim kolendę rozpoczniemy, wielką Państwu nowinę opowiemy. Naszym staraniem nie będzie długo bawić, lecz da się Państwu uszu nadstawić. Otóż przez cztery tysiące laty za grzechy Adama i Ewy została w niebie zamknięta brama niebieska. Lecz Ojciec Niebieski zlitował się nad światem i zesłał nam Syna, który stał się naszym bratem. Oto ja, marszałek, wysoko się noszę i dla króla Heroda o krzesło poproszę. Jak dawniej było, niech teraz będzie. Niech król monarcha na krześle zasiądzie.
Ja, król monarcha, na krześle zasiadam. Na cztery strony świata rozkładam. Afryka, Ameryka, niepojęte moje lata. Na mój rozkaz, na me żądanie, niech tu marszałek przede mną stanie.
Oto jestem, najjaśniejszy królu, najjaśniejszy panie. Wszystko, co żądasz, to się stanie. Lecz doszła do mnie smutna nowina, że została ścięta główka twego syna.
Ach, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi. Drzewia losowi takiemu złemu, popatrz się ku kłopotowi, a głupi mój rozum, moja wola. Wolałbym tu widzieć Turka zbrojnego niż ściętą główkę syna mego.
Jam, Turek zbrojny, powracam z wojny, pięć tysięcy wojsk wymordowałem. Jakżeście przede mną uciekali, ręce nogi łamali. Nie dam wam mordować niewinnych dziatek matek. Jak cię tnę, królu Herodzie, to ci krew spłynie po brodzie, a więc dalej do oręży, kto kogo zwycięży. Jam cię zwyciężył.
Jam cię zwyciężył.
Ja pogan.
Jam pogan.
Obaj my poganie podziękujmy Bogu za tych mieczy pożądanie.
Oj król, król, ufaj Bogu, bo śmierć w progu.
Aniele, aniele, nie mów słowa głupie, bo ja się od śmierci wykupię.
Pamiętaj, pamiętaj, ty marnotrawny synu, że twa korona i bogactwo zginą. Będziesz zgubiony i potępiony na śmiertelnym progu.
Uuu, ja śmierć kościana od Boga zesłana. Sto lat kosą klepałam, by się na twą główkę przydała.
Kostusiu, Kostusiu, nie miej tyle złości. Dam ci złotą purpurę na ukrycie twoich gołych kości.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. Nie takim królom głowy ścinałem i to ja też zetnę. Ostatni dekret wypowiadam i kosę na głowę zakładam.
Oj król, odejście muszę, bo diabeł idzie po twą duszę.
Jestem, jestem.
Za dziadki, za zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki.
Wezwijcie mi tu Żyda rabina.
Żydzie rabinie, króla potrzebuję. Żydzie, weźcie karabin, stawcie się króla Heroda. Żydzie, bo za wami pięć tysięcy wojska idzie.
Panoczku, jakie tu macie wysokie progi, połamałbym te wszystkie cztery nicie nogi.
Skądżeście, Żydzie?
Jakiej prowincji? Zaśpiewajcie.
Nie umiem.
Zagrajcie.
Jakżem jechał w kurs do rós, był siarczysty mróz. Jak mi jeden sytek golił, to mi wyrósł taki guz. Napiłem się herbaty i zostałem garbaty.
Żydzie, macie żonę?
Ano mam, panie.
Jak tam żona?
A żona jak to żona, wstać rano, wyjść na próg, wyjść wstać ciapa, nie?
Żydzie, ile macie dzieci?
Co to i ciasko leci?
Żydzie, ile macie dzieci?
Jo i Zocha, to nos pocha. Dzieci czworo, to ośmioro.
Źle, pijany.
Panoczku, jak to może być? Kej u ręki palców. Jo i Zocha, to nos pocha. Dzieci czworo, to ośmioro.
Żydzie, byliście na wojnie?
Ano byłem, panie.
Jaka to była wojna?
To była wojna morskańsko-skarżycka. Jak Skarżycy atakowali, to morsko nie spieprzali. A jak morsko atakowali, to Skarżycy spieprzali ło tam, za górkę.
A jak żeście tam wojowali?
A to było tak. Kula w beckę, jo za beckę.
Dobra, wystarczy. Ile to można?
Kula w drzewo, jo za drzewo. Kula w ziemię, jo na ziemię.
Git!
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam
życzymy, a żebyście długo żyli, a
Już się.